Na wstępie posłuchajcie tego.
No siemaneczka, słowiańskie wiedźmy. Serwus, witam, sława, bądźcie błogosławieni. Wybierzcie sobie, jak lubicie się witać. Tu Dobromiła Agiles. Znowu zamierzam wsadzić kij w jakieś mrowisko. Pamiętacie aferę sprzed 2 lat? <laughs> Świetnie się składa, bo wracam do gry z nową książką Magia Naturalna. Komu tym razem nadepnę na odcisk? <laughs> Nie wiem, musicie przeczytać, żeby się przekonać. Ja i Paranormalia mamy dla was pewną wiadomość. Za jakiś czas zamierzam się ujawnić i co, cieszycie się? Nareszcie będziecie wiedzieli, jak wyglądam i w związku z tym będziecie mogli publicznie spalić kukłę z moim wizerunkiem. <laughs> Ha, ha. Rzucać klątwy i co tam sobie tylko będziecie chcieli. Na kanale Paranormali zupełnie niedługo poznacie moją prawdziwą tożsamość i uwierzcie mi, będziecie zaskoczeni.
Te słowa wypowiedziała do Was sama Dobromiła Agiles, autorka książki Słowiańska Wiedźma, która w 2021 roku podzieliła polskie środowisko innowierców, czy jak kto woli pogan. Oj tak, do teraz książka ta wywołuje wiele emocji. Kto ogląda mnie dłużej, ten wie, że obejmowałam ją patronatem medialnym, ponieważ mimo że miejscami nie zgadzam się z autorką, to po przeczytaniu Słowiańskiej Wiedźmy wiedziałam, że jest to książka, która wzbudzi zainteresowanie i z której można wyciągnąć interesującą wiedzę. No i słuchajcie, się nie pomyliłam, bo Słowiańska Wiedźma szybko stała się bestsellerem. O kontrowersyjnej Słowiańskiej Wiedźmie nagrałam film, a w nim oddaję głos żercy, czyli kapłanowi słowiańskiej wiary oraz kapłance Wika, którzy reprezentowali dwie różne strony całej sprawy. W moim filmie wyrażają oni swoje zdanie na temat tej książki, dlatego polecam Wam gorąco go nadrobić, jeżeli jakimś cudem Was ominął, bo jest to bardzo ciekawy temat i warto wyrobić sobie własne zdanie. Ale dzisiaj nie będzie o słowiańskiej wiedźmie. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o nowej książce Dobromiły Agiles o magii naturalnej, czyli przewodniku na cztery pory roku. Tak, tak, Dobromiła wspominała, powraca ona z nową książką, która wyszła spod skrzydeł wydawnictwa kobiecego, z którym, jak wiecie, współpracuję już od kilku lat. Ta książka premierę ma w tym miesiącu, czyli w maju, i ją również mam ogromną przyjemność obejmować patronatem medialnym. Dla kogo jest ta książka? Słuchajcie, jest to książka must have dla totalnych laików, którym blisko do natury. Dla początkujących czarownic, które uwielbiają przebywać w lesie, czują bliskość z księżycem i chciałyby, czy chcieliby, bo określenie czarownica nie ma płci, pamiętajcie, którzy chcieliby zacząć praktykować najbardziej pierwotną formę magii, czyli magię naturalną. Posłuchajcie tego cytatu, tylko go znajdę, bo gdzieś sobie go zaznaczyłam. O, mam, piórkiem go sobie zaznaczyłam. Posłuchajcie. Istnieją skomplikowane systemy magiczne oparte na zdobywaniu wiedzy tajemnej, w których trzeba piąć się po kolejnych szczeblach drabiny, by zdobyć następne stopnie wtajemniczenia. Zachodni okultyzm z jego wielowiekowymi tradycjami wykształcił pewne zbiorowe wyobrażenia o sekretnych grimuarach i księgach, które uczą niezwykłych umiejętności magicznych. O wiedzy przekazywanej z nauczyciela na ucznia, o spotkaniach organizowanych w ukryciu, których uczestnicy szepczą sobie nawzajem największe sekrety magii. To romantyczna wizja, która rozpala naszą wyobraźnię. Magia naturalna jest jednakże daleka od takiej ekskluzywności. Nie jest systemem zaprojektowanym dla elitarnych grup, wymagającym kosztownych szat i narzędzi, zakurzonych ksiąg i dwustuletnich sztyletów ze stali damasceńskiej. W magii naturalnej pracuje się z tym, co widać za oknem. Trzeba spacerować, medytować, jeść, uważnie obserwować, co dzieje się w trakcie koła roku, na zewnątrz i w środku w nas samych. Myślę, że ten cytat idealnie oddaje sens tej książki oraz może dać Wam wyobrażenie, czy jest ona dla Was. Tymczasem spójrzcie tylko na okładkę. Jak zawsze wydawnictwo kobiece wykonało kawał dobrej roboty, bo okładka jest po prostu przepiękna. Osobiście o wiele bardziej mi się podoba niż okładka pierwszej książki Dobromiły. Napiszcie w komentarzu, czy Wy też tak uważacie. A jeżeli już porównujemy te dwie książki, <laughs> to spójrzcie na objętość. Jak widzicie, magia naturalna ma odrobinę mniej stron niż słowiańska wiedźma. Tytuł książki Magia naturalna, przewodnik na cztery pory roku możecie traktować dosłownie, bo właśnie ta książka to taki swoisty przewodnik. Przewodnik po magii naturalnej, w którym autorka dosłownie łapie czytelnika za rękę i punkt po punkcie wprowadza go do świata praktyk magicznych. Znajdziemy tutaj bardzo ciekawy rozdział poświęcony różnicom między magią ceremonialną a naturalną, o cykliczności i życiu w zgodzie z naturą. Z książki dowiecie się, w jaki sposób pracować z żywiołami, jakie narzędzia powinna mieć czarownica, jak pracować ze swoją intuicją i jak ją rozwijać. W książce znalazło się też parę stron poświęconych pracy z różnymi mitycznymi istotami, jak wróżki czy żywiołaki. I tutaj warto podkreślić, to jest oczywiście, no, oczywiste, ale lepiej o tym wspomnieć. Słuchajcie, pamiętajcie, że jeżeli czytacie jakąś książkę i chcecie wiedzę w niej zawartą wprowadzić do swojego życia, do swojej praktyki, to miejcie na uwadze fakt, że jeżeli w jakimś temacie nie czujecie się pewnie, nie zgadzacie się z autorem, nie przemawia do Was praca z istotami, duchami, to po prostu tego nie róbcie. Dlaczego to mówię? Ano z kilku powodów. Przede wszystkim nie każdy wierzy w takie rzeczy i nie chce się na siłę zmuszać do wiary w mityczne stworzenia. Kolejny argument, nie każdy po prostu chce pracować z duchami, stworzeniami i to też jest okej. I chyba ostatni, najważniejszy argument, nie każdy czuje się na tyle pewnie, żeby wdrażać do swoich działań takie praktyki. Do tego potrzeba czasu, nabrania odwagi i pewności swojej mocy. Większość tej książki przeprowadza czytelnika przez pory roku i aktywności magiczne, które każda czarownica może wcielić w życie. Dobromiła rozpisuje się o wiosennych, jesiennych, letnich i zimowych aktywnościach, które każdy z nas kojarzy z takiego codziennego życia, jak na przykład spacer czy taniec, a do których autorka zdradza, jak dodać szczypty magii, aby <laughs> no właśnie zamienić te, zdawać by się mogło, zwykłe czynności w część praktyki czarownicy. W książce Magia Naturalna nie zabrakło również przepisów kulinarnych, ciekawostek o sezonowych ziołach, warzywach i owocach, które możemy wykorzystać w kuchni, czy inspiracji związanych z naturalnym dbaniem o swoje piękno zewnętrzne czy wewnętrzne. Tak jak wspominałam na samym początku filmu, jest ona bardzo przyjemnym poradnikiem, pełnym inspiracji i motywacji do działania. Wyobrażam sobie, że ta książka nie jest taka jedynie, że wiecie, do przeczytania i odłożenia na półkę i nie wracania do niej nigdy. Absolutnie nie. Do tego typu książek po prostu się wraca, aby się zainspirować, odświeżyć wiedzę, znaleźć jakiś fajny pomysł czy przepis. Każda czarownica, której blisko do natury, znajdzie w tej książce motywację i inspirację do kreowania swojej magii. Dlatego ja zachęcam Was do lektury, chociaż wydaje mi się, że magia naturalna no, sama się obroni i sama Was do siebie przyciągnie i myślę, że po prostu się Wam spodoba. Link do zakupu książki zostawiam Wam w opisie. Tymczasem dziękuję za wspólnie spędzony czas. Dajcie znać w komentarzu, czy magia naturalna Was zainteresowała i czy sięgniecie po tę książkę oraz co fajnego obecnie czytacie. Jeżeli film się Wam podobał, bardzo proszę o kciuki do góry oraz o subskrypcję mojego kanału. Uwierzcie mi, że nie może Was ominąć odcinek, w którym Dobromiła Agiles ujawni swoją tożsamość. Do zobaczenia w kolejnym magicznym odcinku.